Tak więc biorąc pod uwagę, że z samego szczytu strumieni płynie woda surowa, czyli surowica, mamy możliwość stamtąd wziąć, pobrać sobie tak zwaną, jakby to powiedzieć, lub skumulować w jakiś sposób ilość wody odpowiedniej, którą możemy w, w sposób już w tych czasach próbować kształtować w tak zwaną impulsometrię lub odpowiednie strumienie. Samo skonstruowanie rzeki prywatnej, rzeki naszej, biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę tego, co ja piszę, na przykład przez polską ziemię, patrząc na stronę Wisły, a także i Karkonoszy, a także i e, e, Morskiego Oka, a biorąc pod uwagę Morze Bałtyckie i Gdańsk, gdyby przeciągnąć taką cienką linię, taką cięciwę wodną przeplatającą się poprzez rzekę, osiągnęlibyśmy pułap pewnego spostrzeżenia. Cięciwa stałaby się surowicą ziemską, czyli surowym lekiem dla całokształtu ziemi, a tutaj strona rzeki stałaby się drewnianym łukiem, ewentualnie nutą muzyczną czy całokształtu, czyli rzeki stałyby się drewnem, tak to, tak to bym opisał, gęstwiną drew, drewna, a ukształtowane cięciwo rzeki, czyli takie, taka struna od łuku, od, od, od gór po morze, stałaby się idealną, prostą linią prawie laserowej, laserowej rzeki lub impulsowych odcinków przenoszenia się rzeki w, w takim skupieniu jakby tego. Na pewno byłoby to gigantyczne dzieło. No patrząc na te wiatraki na przykład, które napędzają e, e, często stojące w Zelow na polach, w Polsce też, e, biorąc pod uwagę te, te, te wiatraki, e, gdyby je połączyć w idealną linię prostą, niezaprzeczalną linię prostą i uruchomić w nim tak zwaną pompę, a uaktywnić też pojęcia perpetuum mobile, ustanowilibyśmy rzekę prostą, naszą rzekę prostą, bo biorąc pod uwagę, że te są nie do uratowania, że te rzeki nie są możliwością jakby już od, od no w naszej cywilizacji w jakikolwiek sposób wpływać na, na, na pierwotność, jakby to powiedzieć, tych rzek, jeżeli chodzi o czystość, a wątpię w to, że bylibyśmy w stanie udźwignąć tego typu rzecz. Ja patrząc na przykład na zwykłą, zwykły przykład ratownictwa pod względem właśnie takich katastrof ekologicznych, Patrząc na stronę reakcji, naszych, naszej możliwości zareagowania na dany przypadek, który się, który się stał. Czyli bierzemy tutaj pod uwagę zjawisko teraz ostatniego przykładu, który był w Warszawie. Wojsko w miarę szybko zareagowało, zbudowało most, podłączyło, udrożniło ten przepływ tych nieczystości, ale zawsze to trwa. Zawsze to trwa. Zminimalizowanie czasu zareagowania na, dany, na daną katastrofę, na dany przykład katastrofy jest tutaj nasuwającym się cały czas jeszcze bardziej niezbędnym mechanizmem przenoszenia się błyskawicznie z miejsca na miejsce i tam zainstalowania jakby, no tak jak mówię, dużego koła. Jakbyśmy to nie skonstruowali, ja to nazywam już dużym kołem, czyli w jednym momencie jest alarm, system puścił, gdzieś tam coś się stało, zdarzyła się jakaś katastrofa, jakaś duża ekologiczna bomba i w tym samym momencie, godzinę, dwie później jest już narzędzie duże, które automatycznie umiejscawia się w danym konkretnym miejscu w odpowiednich odległościach od katastrofy i zaczyna wtedy nawet przepuszczać całą zawartość, jakby to powiedzieć, ilości wody, która płynie, a nawet odcinek całej rzeki wraz z ilością wody, a także ilością mułu i, i, i powiedzmy i całokształtu koryta rzeki. Tak więc tutaj, biorąc pod uwagę, że to, co ja piszę jako nuta, jest to nuta muzyczna, pierwsza nuta muzyczna, którą nakładam na planszę, na planszę polskiej krainy, jako przykład oczywiście makiety filozoficznej, w której kształtujemy tak zwaną rzekę łzę albo rzekę, strumień rzeczny, cięciwę rzeczną, która jest jakby uwieńczeniem poprowadzenia wody surowej aż od gór po Morze Bałtyckie. Ta woda surowa może być czymś, czego my na tą chwilę nie jesteśmy w stanie jakby jeszcze z, zrozumieć, jak jest to bardzo bogaty wykwit wody surowej, a efektem właściwie jest, żeby to zrozumieć, efektem jest ocean czy Morze Bałtyckie. To proszę zobaczyć, z tego małego strumienia wypływa woda surowa, zimna często, e, nie ma tam za wiele w tej wodzie nawet do odczytania, ale już po tysiącu kilometrów przepłynięcia tej wody surowej i jakby zgromadzeniu się w Morzu Bałtyckim czy w oceanie, momentalnie ta woda surowa staje się bogactwem przepychu koloru ryb, ośmiornic, najróżniejszych rekinów, najróżniejszych tuńczyków, najróżniejszych e, wspaniałych kalmarów, a, a także i całego, całokształtu oazy wodnej, e, która, która istnieje w, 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 pod wodami i Bałtyku, i pod wodami e, oceanu. Czyli biorąc pod uwagę, że, że skonstruowalibyśmy przepływ wody surowej, płynny, plastyczny, nieprzerwalny przepływ strumienia wodnego aż od Tatr po Gdańsk, dalibyśmy możliwość, jakby to powiedzieć, później ukształtować tak zwane oczka wodne, a i rozbudowywać najróżniejsze rodzaje i ryb, i roślinności, a także i uprawiać najróżniejsze ryby i najróżniejsze roślinności, co też pisałem, że przeciągnęłoby tak zwaną, jakby to powiedzieć, krok po kroku rybę z morza, która płynęłaby w górę rzeki. Byłoby to oczywiście coś także dziwnego i coś innego. Moim zdaniem woda surowa jest lekiem dla ziemi w przypadku, kiedy w, zanim ta woda surowa z, dopłynie do Morza Bałtyckiego, ona już wtedy jest jakby i wyjałowiona, i, i, i skupiona razem z całą zawartością szkodliwości, które płyną w, poprzez te dziewięćset czy tam tysiąc czy ileś tam kilometrów. Tak więc woda surowa jest najbogatsza, a zarazem w naszym mniemaniu nie ma ona żadnej jakiejś tam wartości większej, no ale bukiet kwiatu, bukiet kwiatu jest widoczny w, jako ta bujność, która istnieje w morzu i ta bujność, która istnieje w oceanie. A jeszcze kiedy jest ciepło i kiedy jest podgrzane to słońcem, w morzu zaczynają występować nawet tak zwane najróżniejsze przykłady ryb, które są po prostu zjawiskiem nadziemskim. Czyli biorąc pod uwagę tą wodę surową, a tą wodę w Morzu Bałtyckim, zanim ta woda surowa dostanie się do tej wody Bałtyckiej, jest już ona zużyta, czyli już magazyn, pokład tej wody zdrowej, która płynie w, poprzez rzekę do, a także i źródła ziemskie do Morza Bałtyckiego, staje się ona już w połowie, jakby w połowie z tej, tego, tej, tej, tej strzałki, która płynie z szybkościami może nawet innymi, ta surowica, która się dostaje, lek, antybiotyk, który dostaje się z gór do morza, w połowie drogi jest już ona po prostu jakby no, deaktywowana, czyli deaktywowana. Ona samoistnie nie daje rady w jakiś, albo jeszcze daje radę, ale w, w jakiś tam sposób ona nie, nie daje możliwości dopłynąć tej surowicy do Morza Bałtyckiego. Tym samym, gdybyśmy ustanowili linię idealnej strzałki prostej e, takiego, takiej surowicy, moglibyśmy też ustanowić przy, tych, przy tym impulsie wody, przesyłania wody surowej, e, oczka wodne, w którym byłaby też surowica, gromadzona surowica. E, Automatycznie moglibyśmy wtedy ustanowić tak zwaną możliwość skonstruowania sobie, jakby to powiedzieć, leku, antybiotyku takiego, który rozkwitłby w górę, jak, jak satelita nad tymi oczkami wodnymi, nad tymi gospodarstwami, gospodarstwami przy